Finałowy turniej Pucharu Polski w Kraków Arenie. Ten ultranowoczesny obiekt okazał się szczęśliwy dla Ciarko P B S-u Banku Sanok. Napastnik właśnie sanockiej drużyny Robert Kostecki. Pokonujecie Comarch Cracovię trzy do dwóch. Chyba nic, tylko się cieszyć w waszym przypadku.
Naturalnie, zgadza się. Tak jak my, jak i krakowianie pierwszy raz zagraliśmy w tej fantastycznej nowej hali przy takiej publiczności, dlatego może troszkę była też trema. Ale mówię, no, zaczęliśmy trochę za, za, za bardzo nerwowo, jeden zero przegrywaliśmy. Mecz trwa sześćdziesiąt minut i wygraliśmy ten mecz, myślę, zasłużenie, oddaliśmy serduszko i należy nam się ten finał.
Co twoim zdaniem było kluczowe? Co przesądziło o tym zwycięstwie? Serce, tak jak mówisz?
Tu się parę elementów złożyło w to, bo mówię, no serce na, na pewno też, przede wszystkim taktycznie żeśmy dobrze grali. Staraliśmy się wypełniać założenia taktyczne trenerów, udawało się to. No, hokej jest takim sportem, że kto więcej błędów popełni, ten, ten, ten przegra. No i dzisiaj krakowianie byli, można powiedzieć, tą drużyną, która więcej błędów popełniła. Myśmy konsekwentnie grali sześćdziesiąt minut.
Jak się czułeś na, jak tak naprawdę wszyscy czuliście się na lodzie Kraków Areny, bo tutaj dla wszystkich tak naprawdę to był jeden wielki test tego lodowiska, tej hali.
No tak jak już wcześniej powiedziałem, no, liczebność ludzi dzisiaj naprawdę była spora. Ja pierwszy raz grałem przy takiej dużej publiczności. Myślę, że większość zawodników nie grała przy tak dużej publiczności, ale tak jak mówię, no, początek był troszkę nerwowy, jak żeśmy przyjechali, zobaczyli arenę, ale później to już wszystko się wyrównało, także zajmie, zajęliśmy się hokejem i pokazaliśmy dobry hokej, myślę.
Finał z G K S-em Tychy.
Cieszymy się. Myślę, że, że nie, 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 nie kalkulowaliśmy, czy Jastrzębie, czy, czy Tychy, ale jesteśmy taką drużyną dobrą, że myślę, że jutro powalczymy o, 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 to, o to zwycięstwo.
Mówił napastnik Ciarko P B S-u Robert Kostecki.